Posłowie Konfederacji Roman Fritz i Włodzimierz Skalik wystosowali do marszałka Sejmu pismo, w którym pytają o kilka rzeczy związanych z obchodzonym w Sejmie corocznym żydowskim świętem Chanuka. Pismo jest następującej treści. Prosimy o potwierdzenie informacji przekazywanej przez rabina Shaloma Stamblera w imieniu organizacji Chabad Lubawicz członkom klubu poselskiego Konfederacja o obchodach Chanuki w Sejmie R P trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie piętnastej czterdzieści pięć w holu głównym na pierwszym piętrze. Prosimy również o odniesienie się do faktu, że zapraszającym jest Chabad Lubawicz, a nie gospodarz miejsca i o wskazanie, kto jest faktycznym organizatorem wydarzenia, a także kto personalnie z ramienia Kancelarii Sejmu wydał zgodę na organizację wydarzenia, kto odpowiada za bezpieczeństwo uczestników i obiektów, w tym bezpieczeństwo przeciwpożarowe, czy organizacja obchodów Chanuki w polskim parlamencie jest przewidziana w innym jeszcze terminie niż trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.